No dobrze, witam, moi drodzy, w tier liście kart PvE. Czas najwyższy ją odświeżyć, gdyż ostatnia na tym kanale była ponad 2 lata temu. W tym czasie trochę się pozmieniało, weszły SP11, wpadło kilka reworków kart. Temat jest dość trudny, ponieważ karty mogą mieć różne zastosowania i ciężko by było sprawiedliwie dopasować każdą z nich w odpowiednie miejsce na tier liście. W związku z tym zrobiłem podział. Pierwsza tier lista będzie dotyczyć tylko i wyłącznie tak zwany single target, czyli głównie obrażenia w same bossy, a druga będzie dotyczyła ogólnie dużej ilości mobów, np. na rajdach, podczas ekspienia itd. Dodatkowo uznałem, że aby lista była bardziej obiektywna, jeśli można to tak w ogóle nazwać, to poprosiłem kilkanaście osób, których niki widzicie teraz na ekranie, o to, żeby zrobili ją dla mnie. Powiem wam jedną rzecz. Otrzymałem naprawdę różne tier listy, zarówno pod single target, jak i pod moby. I absolutnie wszystkie mają bardzo subiektywne odczucia osób, które je robiły. Ludzie biorą pod uwagę różne kryteria oceniania. Każda z tych osób, która mi ją wysłała, oczywiście dostała mniejszy lub większy zestaw pytań dotyczący tego, dlaczego dokonała takiego, a nie innego wyboru, czemu na przykład ta karta jest w tym tierze, czemu nie jest na przykład wyżej, czego jej brakuje i tak dalej. Sporo czasami dziwnych, głupich i upierdliwych pytań było i przyznam, że czasami nawet fajnie się przy tym bawiłem. Ja naprawdę mógłbym zrobić serię z tego, codziennie prosić inną osobę o wykonanie tier listy, a następnie przez kolejne kilkadziesiąt minut zadawać mnóstwo niewygodnych pytań. Oczywiście nie miałem na celu tutaj z nikogo robić idioty. Chciałem przede wszystkim poznać punkt widzenia danej osoby lub czasami nawet sprawdzić, czy dana osoba ma sama pojęcie, czemu dokonuje takich wyborów. Finalne ustawienia kart w danych tierach wynikają najczęściej z powtarzalności, czyli dana karta była przez większość umiejscawiana w tierze B, więc finalnie jest w B. Przy każdej SP sprawdzałem również, co sądzą gracze danej klasy. Często był to dodatkowy wyznacznik tego, gdzie można umiejscowić SP. Dam przykład, o co mi chodzi. Załóżmy, jest sobie taka SP jak war i przypuśćmy, że na 20 głosów 10 razy była w A i 10 razy w B. Wtedy bardzo pomocna staje się opinia wojowników, czyli sprawdzam, do jakiego tieru przypisali ją gracze tej klasy i na tej podstawie jestem w stanie zniwelować problem wynikający z rozbieżności głosów. Ostatni i najważniejszy komunikat. W tier liście oceniana jest tylko i wyłącznie siła karty. Nie jest uwzględniane żadne mecha skrzydła, czapki Laureny, ani to, czy dana SP musi posiadać osobny set. Dziękuję wszystkim oraz pozdrawiam każdego, kto przyczynił się do powstania tego filmu. Razem jakbyśmy się podzielili zyskami z filmu, to myślę, że byśmy mieli po złotówce. Mam nadzieję, że wszystko wyjaśniłem, dlatego przejdźmy do tier listy.
Zaczniemy najpierw od Single Target. Początkowo tier lista obejmowała tylko oceny od S do E. Jako iż dosłownie każda osoba bez wyjątku dała Blade'owi, Zwiadowcy oraz Prorokowi ocenę S i były to jedyne karty, to uznałem, że są na tyle wyjątkowe, że zasługują na tier S+. Zwiadowca oraz Prorok, no oczywiście SP, które robią przepotężną robotę samym combo i jest to również po części niesprawiedliwe, bo nie wymaga zbyt dużo od gracza, ani od jego postaci, by faktycznie te obrażenia robić. Mega silne karty. Trzecią obok nich jest Blade, który dzięki swoim szybkim atakom oraz potężnemu buffowi jest w stanie rywalizować z nimi. To jest chyba troszeczkę to, o czym Hiadi mówił w wywiadzie, że wojownikowi trochę w endgame'ie brakuje tej szansy krytyka. Blade natomiast w buffie posiada go na tyle dużo, że dorównuje wartością z tą szansą, którą posiada łucznik. Następnie mamy tier S, znajduje się tutaj m.in. Crus, który zarówno ma autoataki dające się odklikiwać, potrójne ładowanie, buffy dla drużyny oraz dość dobry debuff. Nawet nie wiem, czy po wielu zmianach nie dorównuje aktualnie siłą do debuffa Berserka lub czy nie jest lepszy. Ciężko stwierdzić, trzeba by to było przetestować. Berserk klasycznie zawsze tier S, szybkie ataki plus bardzo mocne buffy, powiedziałbym, że wciąż ciutkę za mocne. Blaster, Burza, Kruszarka i Donar, myślę, że mogę je razem zestawić ze sobą. Są to karty, które posiadają dużo obrażeń poprzez różne formy przepalania. SP11 mają tokeny, dzięki którym można wzmocnić swoje buffy. Blaster natomiast ma ten pasek przepalania, daje to bardzo dużo, natomiast bywa niekiedy upierdliwe przy dłuższej grze moim zdaniem. Gravitas wyróżnia się tutaj tym, że ma, można powiedzieć, stałego buffa, gdyż jeśli odpowiednio zachowamy stan paska grawitacji i antygrawitacji, to mamy perma buff 20% do obrażeń. Do tego dochodzą dodatkowe buffy na wróżkę. Jego wadą jest w zasadzie tylko to, że bije trochę wolniej. Arcymag, który po reworku stał się jeszcze silniejszy niż był za sprawą przerobionego pasa do wyprzedzania. Wcześniej pas ten znikał po jednym uderzeniu, teraz działa na zasadzie potrójnego ładowania u Crusa, z tym, że efekt, który daje pas, wzmacnia mu bon z ekwipunku. Ostatnią kartą, którą umieściłem w tierze S, jest Mistyczny Artysta. Karta, która również po reworku mega dużo zyskała. Karta jako tako wcześniej dawała radę pod single target dzięki możliwości stepowania na autoatakach. Ale teraz zostało mu to ułatwione. Odpalanie buffa na 20% Przed reworkiem wyglądało to tak, że musieliśmy być uderzeni, żeby móc odpalić buffa, co nie zawsze było proste, bo trzeba było to zrobić w ciągu kilku sekund ze względu na kombinację umiejętności wymagającą tego. Teraz buffa możemy odpalić od tak. Opinie MSW są różne, jedni twierdzą, że to troszeczkę taki słabszy blade, inni natomiast, że umiejętny gracz MSW jest w stanie wycisnąć więcej. Przejdźmy do tieru A. Holka według kryteriów ocen osób wykonujących tier listy znalazła się tutaj ze względu na funkcje supportowe, czyli dobry buff, dobre debuffy w postaci pieśni lub młotka oraz totem. SP jako tako obrażeń też nie ma najgorszych, natomiast opiera się tylko na spacji i buffowi pasywnemu, więc nie jest w stanie konkurować z kartami z tieru S. DH to jest specyficzny przypadek, ponieważ karta ta może stepować, ale jej siła w single target jest bardzo mocno uzależniona od tego, czy korzystamy z dwóch broni jednocześnie i czy posiadamy faktycznie bardzo mocne to EQ. Chodzi tutaj o umiejętność bicia z łuku i dorzucania do tego wahadła, kiedy to tylko możliwe. Dlatego siła karty jest mocno uzależniona od umiejętności gracza, gdyż dla niektórych mogłaby ona trafić do tieru S, aczkolwiek niewiele jest w stanie wycisnąć tyle z tej karty. Rycerz, karta, która ma dobrego buffa oraz debuffy pozwalające mu na robienie max hitów. Jego wadą są wolne autoataki. WK, którego cała siła tkwi w szybkich, bardzo przyjemnych autoatakach. O buffie orła nie ma co wspominać, bo teraz prawie każda SP łucznika posiada szansę kryta. Łowca Mgły jest to karta dobra ze względu na jego buffy oraz debuffy, natomiast przy rajdach z mechanikami takimi jak na Armie lub na Polutusie, SP ta ma do wyboru albo rzucić debuffy, albo zrobić obrażenia. Jego debuffy dość wolno się kastują, do tego karta jest w moim odczuciu, jak tym grałem, bardzo uciążliwa i niewygodna w grze przez ciągłe klikanie umiejętności zabierającej nam token, po to, żeby wzmacniać sobie umiejętności. Słoneczny Łowca posiada swojego fajnego buffka do obrażeń oraz szansę krytyka. Autoataki również nie są złe, da się nimi stepować. Smocza Pięść. Jej zaletą jest możliwość zmiany formy. Na jednej mamy silniejsze ataki, częstsze krytyki oraz bardzo szybko atakujemy. Druga natomiast jest bardziej pod element, która daje nam bonus do wróżki oraz zbijanie resa na ogień. DG oraz Sin. Karty mimo nerfów wciąż odnajdują się dzięki wysokiej szansie krytyka.
War po reworku, tak naprawdę w single target największym jego plusem jest debuff. Posiada niewielki buff do obrażeń oraz większy damage na drugiej oraz trzeciej spacji w porównaniu do pozostałych kart, które posiadają combo na autoatakach. Jego największą wadą jest oczywiście to, że wciąż jest troszeczkę powolny ten atak. Red, który swoją siłę czerpie dzięki mechanice nieczęsto spotykanej na innych kartach, czyli umiejętnemu przeplataniu autoataków ze skillami, które mają bardzo krótki czas animacji, niektóre nawet blisko 0 sekund. Wilk ma fajny buff, niestety jego wadą jest ładowanie paska, co nie zawsze jest proste lub szybkie, oraz dość wolne ataki w porównaniu do innych kart światła. Des ma fajnego buffa, coraz bardziej popularnego tak naprawdę na kartach, czyli siła ataku plus szansa krytyka. Do tego dochodzą dwa całkiem mocne debuffy. Jego wadą oczywiście jest dość powolny atak. Odszczep, tutaj sytuacja jest trochę odwrotna, gdyż mamy szybkie ataki, ale brak ciekawych buffów oraz nie posiada nic, czym mógłby wesprzeć team. Hydraulik według opinii niektórych graczy MSW jest to karta, która jest całkiem niezła na single target, ale ma bardzo powolne ataki i trudny do utrzymania buff. Topornik, karta, która w opinii jednego wojownika została oceniona jako zależna od tego, czy właściciel posiada ręce. Tak czy inaczej ląduje w tierze B, gdyż niczym większym się nie wybija, aby dać ją wyżej. Rang po nerfach oczka grany już tylko w fun to play. Dość średnie ataki i w zasadzie jedyne, co mu jakąś siłę daje, to to, co zostało z oczka. Tier C. Gladiator, mimo najszybszej spacji w grze na równi z kruszarką, niestety, ale nie wnosi totalnie nic więcej. Mnich. Sugerowałem się tutaj większością głosów, a większość była za tierem C. Również wojownicy stawiali go tutaj. Opinia, jaką dostałem, to to, że po prostu inne karty są lepsze. Poseidon, Anioł, Demon oraz Faucek. Zbyt wolne ataki, z czego Anioła dodatkową wadą jest to, że sztylet ma stosunkowo zbyt niskie wartości w porównaniu do łuku, co w późniejszym etapie gry jest odczuwalne. Voodoo w sumie nie wiem, czemu jest w tierze D, chyba równie dobrze mógłby być w tierze E. Ostatni tier to karty, które nie posiadają nic oraz są bardzo powolne. Przechodzimy do tier listy pod moby, mapy, expienie i tak dalej. Muszę przyznać, że tutaj nie do końca było to najlepsze wrzucenie wszystkiego do jednego wora i mogą być widoczne małe odchyły, gdyż nie każda karta, która jest zajebista na rajdy, jest tak samo silna jak na przykład na expie. Nie chciałem już tutaj kombinować i tworzyć dodatkowej tier listy, bo gdyby tak w zasadzie patrzeć na karty pod każdym aspektem, to bym musiał z 20 takich list zrobić.
Tier S to są karty, których myślę, że nie trzeba zbytnio tłumaczyć. Bardzo potężne buffy, dużo obszarówek i TP. Dałem też taki potencjalny S+ dla DH, Berka, Arcymaga oraz Kruszarki. Arcymag z nich wszystkich był jedyną SP, której każdy dał ocenę S. DH i Berek raz dostały A, Kruszarka ocenę A dostała dwa razy. Natomiast duża część osób, jak pytałem, czy są jakieś karty ponad wszystkie, wymieniała właśnie często którąś z nich. Dlaczego więc nie stworzyłem tieru S? Ponieważ niestety, ale każda z nich potrzebuje minimalnego czynnika zewnętrznego do tego. DH potrzebuje czapki Laureny. Posiadając ją, jest totalnie ponad wszystkie SP i nie ma wtedy absolutnie żadnej możliwości z nią rywalizować. Arcymag potrzebuje Foxy, od której chyba powoli się odchodzi teraz przez wprowadzenie niesamowicie zbalansowanej SPP Osy. Berserkowi według opinii czasami brakuje Woka oraz Kruszarka, która moim zdaniem nie jest do końca uniwersalną kartą po prostu i na przykład na Expo wolałbym wziąć raczej na przykład Warka lub Berka. Z kart w tierze S może być kontrowersyjny Blaster, którego problem jest właśnie w tym, że jest totalnie rozjebany, jeśli chodzi o czyszczenie map na rajdach. Natomiast na expie troszeczkę uciążliwe staje się przepalanie buffów i jego obszarowe umiejętności na jedną kratkę. Być może na expie w grupie sprawdza się to lepiej, natomiast wtedy warto zadać sobie pytanie, czy DH lub nawet WK nie byłyby wtedy lepszym wyborem. Tier A. Warek po reworku jest naprawdę solidny, obszarowa spacja, movement speed oraz duża ilość stunów, w tym również na woku. Crus, podobnie jak Blaster, z tym, że jest słabszy na mapach rajdu, jego dodatkową zaletą jest wspieranie drużyny za pomocą kuszy na 80 AW. Red, szybkie skille plus możliwość wbicia spalenia. Burza, w większości uznawana jako tier A. Jednym argumentem, jaki otrzymałem, jest to, że podczas rajdów bolesne jest, kiedy stoimy w lurze i mamy karę obrażeń za brak dystansu. Drugim powodem jest to, że karta nie jest aż tak mocna bez tatuażu przeszywające spojrzenie. Prorok, karta, która ma combo obszarowe, ale bardzo często potrzebuje wok, aby móc clearować idealnie. Łowca mgły, myślę, że ten sam problem co u Blastera, czyli bardzo mały obszar działania oraz upierdliwe przepalanie się. Moim zdaniem niewygodnie się zwyczajnie bije.
Demon, skille obszarowe o bardzo krótkim cooldownie oraz możliwość nałożenia debuffów, znacząco boostujących kartę mroku. I tutaj również też bardzo przydatna jest czapka Laureny. Tier B. Anioł, szybkość, fajny bufek pod redukcję cooldownów oraz kilka skilli obszarowych. WK, no niestety już nie mamy 2009 roku i karta, która w tamtym okresie wydawało się, że ma dużo skilli obszarowych. Bardzo mocne buffy, najsilniejszy debuff w grze. Była grywalna zarówno w PvE, jak i PvP. No dzisiaj już nie jest takim postrachem. Na tle aktualnych SP wypada już trochę słabiej. Niska ilość umiejętności obszarowych, za to wciąż świetnie sprawdza się w ekspieniu w grupie. Smocza pięść, tutaj tak naprawdę nie do końca rozumiem, z czego to wynika, ale nie była to karta jakoś wybitnie wysoko oceniana. Ma dobre buffy, fajne obszarówki i kilka spaleń. Ja nie wiem, czy ta karta bardziej nie powinna być w tierze A. Jak tak teraz sobie nad tym pomyślę. Topornik SP, które wyróżnia się możliwością resetowania skilli dla całej drużyny, chociaż nie zawsze to tak łatwo wchodzi. Poseidon na rajdy bardzo mocno przeciętny, na expie trio jeszcze jakoś się ratuje, ma wok, zbijanie resa na wodę i kilka stunów, aczkolwiek są lepsze karty na magu. Wilk, na pewno można powiedzieć o tej karcie, że jest bardzo silna pod względem expa w grupie. Ma obrażenia oraz wok z bardzo krótkim cooldownem. Można również nabijać pasywkę w lurze, natomiast moim zdaniem na solo exp lub na rajdy nie prezentuje się już aż tak dobrze. Odszczep, duża ilość obszarówek, natomiast ta sama sytuacja, są lepsze karty. Blue, wszystkie skille obszarowe oraz kilka stunów, jednakże troszeczkę za wolny i brak ciekawego buffa dla samego siebie. Tier C. Tutaj mamy karty, których problem w większości pojawia się w cooldownach, za wyjątkiem Holki. Jeśli chodzi o Holkę, niestety, ale to jest tylko i wyłącznie spacja. Owszem, może rzucić pieśń i healka na drużynę, ale to fajnie sprawdza się na chociażby takim serwerze Nosfire, na jakiejś ścieżce czy RP2. BM, kilka stunów, kilka obszarówek oraz WOK. Wadą są cooldowny na skillach oraz bardzo niewygodny buff do odpalania. VC oraz CS. Sytuacja tych dwóch kart jest bardzo podobna. VC ma kilka umiejętności obszarowych, po których musi czekać na odnowienie. CS natomiast jest bardzo powolną kartą i na upartego dzięki buffowi turbo doładowanie jest w stanie rzucić swoje umiejętności dwukrotnie w jeden lur. Na rajdy natomiast jest bardzo słaby i nijak ma się przy blasterze. Większość głosów na kanoniera była poniżej tieru B.
Hydraulik, mimo iż ma parę obszarówek oraz buffa zwiększającego ich obszar, to ponownie cooldowny są jego największym wrogiem oraz utrzymanie paliwa. W tierze D mamy teoretycznie karty, które nie posiadają zbyt wielkiej ilości umiejętności obszarowych lub po prostu mają specyficzne obszary działania. I chyba najlepiej bym określił je jako SP, które są w stanie zbić lura słabszych mobów, natomiast oczekiwać od nich czegoś więcej raczej ciężko. Jedyne dwie karty, co do których mógłbym chwilę czasu poświęcić, to Voodoo, o którym jedyna opinia pozytywna, jaką otrzymałem, to, że jest całkiem nie najgorszy na Lola i nic poza tym, oraz Zwiadowca, który według niektórych łuczników, jeśli jest grany umiejętnie, to jest w stanie wycisnąć troszeczkę więcej na mapach. Tier E są to karty, które praktycznie wcale nie posiadają skilli obszarowych albo mają kosmiczne cooldowny i prawdopodobnie nie są w stanie zbić żadnego spota mobów. I tak by się prezentowały obydwie tier listy. Tak jak mówiłem na początku, nie istnieje obiektywizm w tym przypadku. Najczęściej pojawiały się spory pomiędzy tierami A, B oraz C. W tierach S, D i E często występowała zgodność. Dziękuję za obejrzenie, polecam zostawić po sobie jakąś aktywność. Chętnie też poczytam, jakie są Wasze opinie na temat danej SP.